To już jest pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Piotr z tej strony się kłania. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. Spojrzymy sobie na kilka par walutowych w dniu dzisiejszym. Nie będzie żartów prima aprilisowych. Kiedy rozmawiamy o pieniądzach, to ciężko, ciężko mówić o żartach. To z góry już, żeby nikt się nie nastawiał i nie czekał, nie doszukiwał się ewentualnie w tym naszym dzisiejszym spotkaniu żadnego, żadnego żartu. Zaczynamy drugi kwartał i zaczynamy drugi kwartał od mocnego uderzenia, bo dzisiaj dzień pod znakiem P M I, a jeszcze jutro, czyli w tym pierwszym takim bardzo krótkim tygodniu, Non-Farm Payrolls, czyli dane z amerykańskiego rynku pracy. Generalnie rzecz biorąc, dolar kończy kwartał z przytupem, chyba tak można powiedzieć. No i tutaj mamy start w drugi kwartał, kwiecień. Popatrzymy sobie, jak niektóre rzeczy mogą wyglądać. Spojrzymy sobie poza głównymi parami na dolara australijskiego w notowaniach z euro i funtem. Zaczynamy jednak od standardów. Tutaj euro, dolar, generalnie rzecz biorąc bez zmian w dalszym ciągu. Jeśli ktoś się spodziewał próby zawracania Wisły kijem, generalnie rzecz biorąc mieliśmy podbicie w ciągu dnia, natomiast samo podbicie sięgnęło ewentualnie potencjalnej strefy podażowej, o tym żeśmy sobie rozmawiali w ramach spadku bazy ewentualnej kontynuacji. W ramach tej kontynuacji pytanie za milion dolarów, jak nisko możemy sięgnąć, bo żeśmy sobie te siedemnaście pięćdziesiąt osiągnęli. Osiągnęliśmy sobie kolejne poziomy zbliżone do jeden siedemnaście dziesięć. Teraz z tej perspektywy teoretycznie niższe poziomy są możliwe łącznie z piętnaście siedemdziesiąt, gdzie po drodze nasze dwa poziomy okolice szesnaście osiemdziesiąt, okolice szesnaście dwadzieścia, szesnaście dziesięć. Gratulacje dla tych, którym ewentualnie z tej perspektywy udało się odnowić pozycję na wczorajszym wzroście. Natomiast z perspektywy intraday, jeśli chodzi o Edka. Można było pod to podejść między innymi w ramach tutaj takiego próby podejścia jeden do jednego z górnym, z górnym cieniem. Teraz nie wykluczam, nie wykluczam próby ataku jeszcze raz na okolice wczorajszych maksów, zwłaszcza że z perspektywy wykresu, z perspektywy wykresu intraday możliwość osiągnięcia over-under, w związku z czym ta pierwsza podaż w okolicach siedemnaście czterdzieści sześć, kolejna, gdybyśmy, gdyby rynek próbował szukać podaży powyżej wczorajszych maksów w okolicach siedemnaście sześćdziesiąt, to kolejna podaż, to myślę, że ta Azja i ewentualnie nadbicie maksów, czyli pomiędzy siedemnaście siedemdziesiąt, a do obserwacji zachowanie się cen w okolicach siedemnaście osiemdziesiąt, a później to już poziomy związane z otwarciem tygodnia. Tej podaży na euro-dolarze jest dość sporo. Skoro wspomnieliśmy sobie o payrollsach, warto wspomnieć o półmilionowym odczycie, jeśli chodzi o wczorajszy A D P. Natomiast plotki, które od przedwczoraj, plotki od wtorku, które pojawiają się na rynku, dla mnie trochę za wcześnie, ale to wiecie, to wydrukować dane to, to jest moment tylko. Być może, że to taka w cudzysłowiu zorganizowana akcja medialna. Od wtorku mówi się o tym, że payrollsy mogą być powyżej miliona. To wszystko w otoczeniu wystąpienia Joe Bidena i dwudziestoośmioprocentowej podwyżki podatków dla instytucji. Być może, że to kwestia takiego lekkiego złagodzenia odbioru samego wystąpienia Joe Bidena. Zobaczymy. W każdym bądź razie na euro-dolarze jeszcze raz podaż w okolicach siedemnaście czterdzieści pięć, później próba poszukania płynności, gdyby chcieli iść wyżej, kolejna podaż w rejonie siedemnaście siedemdziesiąt, siedemnaście osiemdziesiąt, później poziomy związane z otwarciem tygodnia. Jeśli chodzi o popyt, to popyt zorganizował się, widzimy, w okolicach siedemnaście dziesięć, poziom, który mieliśmy już wcześniej zaznaczony. Okay. Kolejny poziom pod siedemnaście dziesięć. W przypadku ewentualnego popytu na E T K to poziomy zbliżone do siedemna-, do szesnaście osiemdziesiąt, natomiast ten over-under, który byłby tutaj możliwy w okolicach szesnaście dwadzieścia, szesnaście dziesięć, prawdopodobnie ma szansę być targetowany. A ja już do, dołożę kolejną linię związaną z wybiciem górą w okolicach czternaście pięćdziesiąt. Poziomy, które jeśli pamiętacie, ten wzrost, mówiliśmy, że prędzej czy później ten poziom musi zostać przetestowany. Gdyby te stopy tutaj, e, puściły w okolicach szesnastu dwudziestu, rzeczywiście tego typu układ mógłby zostać, e, na euro-dolarze, e, wyrysowany. Tyle jeśli chodzi o, e, Edka. Szybko przejdźmy sobie do funta.
Funt z dolarem też bardzo mocna próba odreagowania związana z końcówką kwartału, przepływy kapitałowe dotyczące końcówki kwartału, natomiast dokończenie biznesu idealnie w punkt, jeśli chodzi o funta, plus utrzymanie bardzo istotnych poziomów, o których sobie mówiliśmy, wynikających z tego, co było widoczne wcześniej z lewej strony, okolice trzydziestu ośmiu dziesięciu utrzymane z górnym cieniem, nawet domknięcie dnia i ty, przepraszam, i miesiąca pod trzydzieści osiem, pod trzydzieści siedem osiemdziesiąt to są te dość istotne, dość istotne poziomy. Jeśli zobaczylibyśmy próbę kontynuacji, tak, próbę wybicia tego górnego swingu, którego biznes został dokończony w dniu wczorajszym, to wydaje się, że ewentualnie ta podaż powinna być w miarę mocna w okolicach trzydziestu ośmiu siedemdziesięciu, trzydziestu ośmiu osiemdziesięciu, poziomy, które tutaj wcześniej były testowane. Jeśli chodzi o ewentualny popyt, no to trzydzieści sześć osiemdziesiąt na ten moment, później okolice trzydziestu sześciu dwudziestu i trzydziestu pięciu dwudziestu z perspektywy funta brytyjskiego. Dolar z jenem również z przytupem zakończył miesiąc. Mamy złamaną linię, jeśli chodzi o trend spadkowy. Mamy złamaną linię, jeśli chodzi o trend spadkowy. No i teraz według mnie ewentualny powrót w rejon stu ośmiu czterdziestu, stu ośmiu sześćdziesięciu to będą poziomy, w ramach, w ramach których z perspektywy wykresu dziennego byki będą próbowały ewentualnie trzymać, trzymać fason. Wcześniej sto dziewięć dwadzieścia, czyli wyjście z konsolidacji, gór-, górne ograniczenie, a później sto osiem sześćdziesiąt, sto osiem czterdzieści jako połowa tej konsolidacji. Poziomy z perspektywy dolara z jenem do obrony. Zobaczmy sobie jeszcze kwestie związane z tym, czego byki będą szukały, a mianowicie kolejna pula związana z potencjalną płynnością. Wstawmy sobie kilka linii na tym dolarze z jenem.
Dolne ograniczenie tej konsolidacji bazy, górne ograniczenie tej bazy. A, i jeszcze jedna linia, a mianowicie ten górny swing wybity. Tu zapraszam do ewentualnie flashu edukacyjnego. W związku ze wzrostami pierwszy agresywny popyt w okolicach sto dziewięć siedemdziesiąt na dolarze, na dolarze z jenem. Zejdźmy na intraday. Te sto dziewięć siedemdziesiąt to pięćdziesiąt procent konsolidacji, z której intraday rynek wychodził górą wyżej, powyżej stu dziesięciu, w okolicach stu dziesięciu dwudziestu, stu dziesięciu trzydziestu, potencjalna strefa popytowa, jeśli chodzi o kupujących na dolarze z jenem. Nieudany atak na wspomniane przeze mnie sto jedenaście siedemdziesiąt, bo tam prawdopodobnie zmierzamy, będzie ewentualnie miejscem, w którym niedźwiedzie mogą zacząć się rozglądać za krótkimi pozycjami. A i na koniec euro-australijczyk i funt z Australijczykiem. Bardzo ciekawie wyglądający, bardzo ciekawie wyglądający jeden i drugi wykres. Bronimy naprawdę bardzo istotnych poziomów. Jeśli chodzi o euro-australijczyka, kilkukrotnie rozmawialiśmy. I z perspektywy średniego terminu wzrost rentowności w Stanach Zjednoczonych, generalnie to, co widzimy na rynkach, przekłada się na niekoniecznie dobre wiadomości dla walut towarowych czy walut emerging markets. No i tutaj ten euro-australijczyk dostanie ode mnie ponowną szansę. I teraz dwa podejścia, albo generalnie otwarcie miesiąca, czyli okolice pięćdziesiąt cztery dwadzieścia pięć, może odrobinę wyżej z perspektywy longów, albo dopiero wyjście i zamknięcie powyżej pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt. To zobaczmy z perspektywy wykresu dziennego. Cofnięcie w rejon maksów z wczoraj, przedwczoraj i rejon dzisiejszego otwarcia. Górne ograniczenie byłoby wtedy pierwszym celem. Po zamknięciu powyżej konserwatywne wejście w długie pozycje albo dodanie do pozycji. I teraz czego bym się ewentualnie spodziewał z perspektywy euro-australijczyka? Myślę, że przynajmniej pięćdziesiąt siedem dwadzieścia pięć. Natomiast myślę, że jak powiemy sobie na okrągło w kierunku jeden sześćdziesiąt, to też nic złego tutaj, tutaj się nie stanie. Kwestia próby podejścia to jest wybicie z tej konsolidacji, może tuż nad otwarciem tygodnia, tak jak wspomniałem, okolice pięćdziesiąt cztery dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt cztery piętnaście. I funt z Australijczykiem, tutaj wzrosty są widoczne czy próba wzrostów są widoczne od poziomu siedemdziesiąt pięć, handlujemy osiemdziesiąt dwa w tej chwili prawie. To, co jest, albo inaczej, to, co ma szansę być istotne, to jak będzie wyglądała kwestia domknięcia tygodnia na tej parze, bo jeśli domkniemy ten tydzień najpierw, a tutaj szansę mamy powyżej jeden osiemdziesiąt trzydzieści, tak, czyli powyżej tego ostatniego miejsca, z którego lądowaliśmy na nowych minimach. Ok, widzimy, że było poszukiwanie stop lossów. To będziemy rozmawiali o tym ostatnim miejscu słabości jako miejscu propopytowym i wtedy ten dystans, który został zrobiony do spodu, ok, czyli sześćset, będziemy mogli sobie oddać do góry i będziemy mówili o poziomach zbliżonych do jeden osiemdziesiąt sześć czterdzieści. A myślę, że jeśli komuś by potrzeba było z konserwatywnego punktu widzenia trochę więcej potwierdzenia, to wyjście górą, domknięcie powyżej wszystkich tych górnych cieni i poprzedniego najwyższego zamknięcia na poziomie osiemdziesiąt cztery dwadzieścia mogłoby skutkować wzrostami w kierunku jeden dziewięćdziesiąt cztery dwadzieścia. Mówimy o dokończeniu biznesu w związku z tym górnym swingiem. A longi w przypadku euro Australijczyka, longi w przypadku funta z Australijczykiem. Na ten moment, jeśli chodzi o kwiecień, tak to, e, tak to wygląda. Tyle ode mnie, nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.